Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi. Dzisiaj postanowiłam kupić zdrapki, których już dawno u mnie na kanale nie było. Tak właśnie z tego, co zauważyłam, no to te zdrapki właśnie, te dwie za pięć euro oraz tą za trzy. Zdrapywałam jakieś dwa miesiące temu, może nawet trochę dalej, tak więc zobaczymy sobie, jak one się nam tutaj spiszą po tak długim czasie. No i kupiłam po dwie sztuki z każdej. A ponieważ są to zdrapki, które bardzo szybko się zdrapuje, więc na dokładkę mam jeszcze bingo za cztery euro. No, a żeby też z kolei nie, nie było zbyt długo, to sobie tutaj naddrapałam i zostawiłam dziesięć liczb w tym bingo. Także kochani, zapraszam Was do oglądania, trzymajcie kciuki. No i zaczynamy. I um, zacznijmy sobie od tej zdrapki za trzy euro. Zacznijmy sobie od bonusu. Od razu chciałam Was przeprosić, bo mam skrzypiące krzesło, <laughs> także nie będę się już przesiadać. W bonusie nic nie ma. Także tutaj pusto. A tutaj musimy znaleźć dwa takie, dwa takie same symbole. O! Proszę bardzo. Pierwsza zdrapka, pierwsza gra jest. Jest. Wygrana. Jest druga wygrana. Także są dwie wygrane. Trzy wygrane. Wow, oby coś fajnego. Cztery wygrane. Trzy, sześć, dziewięć, dwanaście. Nie wiem, czy tu jest taka wygrana jak dwanaście euro. Zdrapka kosztuje trzy euro, więc najniższa to byłaby trójka, a że jest ich aż cztery, więc hmm, ciekawe, ciekawe. Ja nie wierzę, ale numer, ale numer pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, stówka, kochani. To jest po prostu niesamowite, co tutaj się właśnie wydarzyło na takiej małej zdrapce za trzy euro. Już tak dawno nie miałam takiej fajnej wygranej. No, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto euro na jednej zdrapce za trzy euro. Miałam nosa, żeby kupić te zdrapki. Aż powiem Wam, że aż mnie, aż mnie zatkało. No świetna zdrapka, świetna, genialna. Piękna. <laughs> Aż nie mogę uwierzyć, że taka się trafiła, no ale super. Super, drapiemy dalej. Już jesteśmy na mega plusie. E, może być tylko lepiej. Tak więc, kochani, patrzcie na to. <laughs> Jej, nareszcie.
Ach, drapiemy dalej. Dobra, tu szukamy trzech takich samych symboli i wygrywamy tutaj zgodnie z legendą. Tutaj nie ma nic. Ale świetna zdrapa. Już niesamowite. No, miewałam takie fajne właśnie wygrane na tych najmniejszych zdrapeczkach. No, także fajnie, że taka zdrapka znowu dała wygrać. Fajnie. A jeszcze nie wspomniałam, że właśnie w tej zdrapce główna to pięćset. Więc hmm, też byłoby miło. Szukamy helikoptera i szampana. Ale miałam nosa, żeby wziąć te zdrapki. Nawet gdyby w pozostałych już nic nie było, no to i tak jestem na mega plusie. Wkład w odcinek to trzydzieści euro, więc plusik już jest duży. No dobra, może nie mega, no ale, <laughs> ale jest bardzo fajnie. Tutaj szukamy trzydzieści dziewiętnaście, w tej złotej grze szukamy również czwórek, a w tej srebrnej szukamy piątek. Także szukamy trzydzieści dziewiętnaście i czwóreczki. Także pierwsza gra jest pusta. Tutaj szukamy dwadzieścia jeden, szesnaście i piątki. No tutaj nic nie ma. Tutaj już jest pusto. No i przechodzimy do drugiej rundy naszych dawno niedrapanych zdrapeczek. Bonusik. Zdrapki kupowane pod rząd, z rzędu. Także bonus jest pusty. No tutaj już nic nie było, no ale można to wybaczyć tej zdrapce w tym przypadku. Także i tak jest super. Drapiemy dalej. Tu szukamy trzy razy tej trzech takich samych symboli.
Ale niestety nie mamy. Tu wszystko też po dwa razy. Tu szukaliśmy trzech takich samych kwot. Kwot. No i tutaj kartka i jacht. Jest jacht, jest wygrana, super. Dobrze, jedna wygrana tej zdrapce. Sprawdźmy sobie. O, jest dyszka. O, jak miło. Hmm. No. Plusik się powiększa. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Ojej, coś drapnęłam za bardzo. Szukamy siódemki. dwadzieścia siedem, no i czwórki. Same opoczki. Pierwsza gra jest pusta. Tutaj szukamy dziewięć, trzydzieści, no i piątki. O, jest szóstka. Ale to nie to. Także ta zdrapeczka przegrana. No i zostaje nam bingo. Ostatnia zdrapka. dziesięć liczb tutaj zostawiłam. No i patrzymy. czterdzieści osiem jest tutaj u samego dołu. Dalej pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt jeden mamy tutaj. Mamy tu. No i to wszystko. Dalej trzydzieści jeden. Czy gdzieś mamy? Jest tutaj. Dalej szukamy dwadzieścia dziewięć. Tutaj mamy dwadzieścia dziewięć. No i to wszystko.
Teraz szukamy osiemdziesiąt sześć. Mamy tu, tutaj. No i tutaj już nie ma. Dalej. trzydzieści. Czy gdzieś jest trzydzieści? Jest tutaj. No i tutaj już nie było. Dwójeczka. Czy mamy gdzieś dwójkę? Jest tutaj dwójka. sześćdziesiąt sześć. Jest sześćdziesiąt sześć. Tutaj już nie ma. Dwie ostatnie liczby. sześć. Szósteczka jest tutaj. I to wszystko. No i ostatnia. trzydzieści dziewięć. trzydzieści dziewięć jest tutaj. I to wszystko. Sprawdźmy sobie, czy gdzieś utworzyła się jakaś linia. No tutaj nie ma, tutaj nie ma. Tutaj nam brakuje osiemdziesiąt cztery. Tu brakuje osiemdziesiąt trzy. Tutaj też osiemdziesiąt trzy. No niestety żadnej linii nie ma. Tutaj nic nam się nie utworzyło. Sprawdźmy sobie ten bonus. Tu musimy znaleźć trzy takie same symbole. Ale niestety nie ma. Także bingo jest dzisiaj przegrane, ale, ale to nas nie martwi. Trafiła się super zdrapeczka dzisiaj. Świetna, genialna. Stówka wpadła w zdrapce za trzy euro. Także no, są powody do radości. Na zdrapki przeznaczone było trzydzieści euro, a mam sto dziesięć zwrotu, także jest naprawdę bardzo fajnie. I tutaj była dyszka na tej zdrapeczce. No tylko dwie wygrały na siedem, no ale z super wynikiem, także no jest naprawdę świetnie. Tak więc, kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, bo mi bardzo. A jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś fajny komentarz. Nie zapomnijcie również zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No a na dzisiaj się z Wami już żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. No i do następnego. Pa, pa!